Mieliście kiedyś taką sytuację? Po obejrzeniu tego filmu to już nie będzie dla Was żaden problem. W Tetr kropka i o obracaniem bierek rządzi Super Rotation System, albo S R S, albo System Super Obrotów. <clears throat> Pozwala on na umieszczanie bierek w trudno dostępnych miejscach poprzez odpychanie się od ścian. Na ekranie widzicie wszystkie rodzaje bierek z białym okręgiem wskazującym na oś obrotu danej bierki. Pierwsza kolumna od lewej pokazuje stan początkowy każdej bierki, a kolejne kolumny stan po obracaniu zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Zobaczmy, jak te obroty wyglądają w praktyce. Bierka O może być obracana, ale nie ma to na nią żadnego efektu, jeżeli chodzi o jej pozycję. Więc pomińmy ją. Nie można też wykopywać jej od żadnych ścian, więc nie interesuje ona nas za bardzo. Widzimy sposób, w jaki obraca się bierka L. W podobny sposób obraca się bierka J. To sprawia, że na przykład jak położymy ją na ziemi i potem spróbujemy ją obrócić, to zostanie ona wybita troszkę do góry. Bierka I zachowuje się w specyficzny sposób, ponieważ jej środek obrotu, jej oś obrotu nie znajduje się w symetrycznym środku tej bierki. No, gdyby się znajdował, to gdzie by się znajdowała ta bierka w momencie, kiedy bym ją obrócił pionowo? No, znajdowałaby się w połowie bloczka? Tak nie może być. Dlatego znajduje się ten, ta oś obrotu w, w takim dziwnym trochę miejscu, ale to pomaga umieszczać tę bierkę w różnych trudnych miejscach. Czasami też może przeszkadzać. Dlatego robię ten film, żebyście wiedzieli, jak działa ustawianie bierki na przykład podłużnej. Okej, najdziwniej zachowują się bierki zygzakowate. Wbrew pozorom, one nie mają dwóch stanów obrotu, czyli takiego gładko i takiego pionowo do dołu. Nie, one mają cztery stany obrotu, ponieważ ten stan startowy różni się od stanu po dwóch obrotach. Jak widać, bierka znajduje się niżej i oś obrotu w punkcie startowym znajduje się w dolnej połowie bierki, podczas gdy tutaj znajduje się w górnej połowie bierki. To ma bardzo duże znaczenie w przypadku niektórych specjalnych odbić od ściany czy, czy obrotów w ogóle. Zauważcie, że ta bierka w tym miejscu jest wyżej niż tutaj, a nie działa na nią w tej chwili grawitacja. To samo tyczy się czerwonej bierki.
Zauważcie, że jeżeli ułożę ją tak pionowo i będę ją szybko obracać o sto osiemdziesiąt stopni, to ona tak jakby przesuwała się w lewo, w prawo. Ja nie wciskam strzałek, ja tylko obracam ją w prawo. No dobrze. Bierka T ma dość intuicyjny środek obrotu. W tym, w, ty, w tej klatce, która trzyma wszystkie pozostałe e, razem w bierce. E, co prawda powoduje to, że na przykład jeżeli spróbujemy ją przytwierdzić teraz do ziemi, to no jak spróbujemy ją obrócić, to ona nie zachowa się w taki sam sposób, jak gdyby była w powietrzu, bo nie może, bo ta bierka jasno-niebieska jej przeszkadza. Dlatego jak ją spróbujemy obrócić w ten sposób, ona się lekko wybije do góry. Zróbmy to jeszcze raz. Tu już widzimy pierwszego rodzaju wybicie od ściany. Oczywiście, gdyby nie było takiego wybicia od ściany, to fioletowa bierka po prostu nie mogłaby się już dalej obracać. I w wielu wariantach Tetrisa, w tych starszych wariantach, gdzie S R S nie funkcjonuje, tak właśnie by było, bierka nie mogłaby się dalej obracać. Po to jest ten system, żeby no, trochę iść na rękę graczom. No dobrze, i zasadniczo to są wszystkie typy bierek, które nas w tej chwili interesują. Dobrze, teraz omówmy zachowanie się odpowiednich bierek po kolei, bierka po bierce. Zacznijmy od prawdopodobnie najważniejszej oraz chyba najbardziej intuicyjnej, jeżeli chodzi o zachowanie bierce, czyli bierce T. No to jest ta bierka. Już pokazałem przykładowe zachowanie, na przykład jak przytwierdzimy ją do ziemi. Jeżeli obrócimy ją teraz w lewo, to ona tak wyskoczy w prawo, próbuje się wybić od podłogi. To samo się dzieje, jeżeli obrócę ją teraz w prawo, to ona wyskoczy w lewo. Jaki to ma efekt? Otóż, jeżeli teraz przytwierdzimy ją do ziemi i przyłożymy do tego typu krawędzi, gdzie tak jakby częściowo wisi w powietrzu, i teraz spróbujemy ją obrócić w lewo, czyli od ściany, to bierka zostanie wrzucona do tej dziury w stronę ściany. Swoją drogą, ten konkretny manewr nazywa się T-Spin Mini, czy Mini T-Spin, jak zwał, tak zwał. To jest manewr, o którym nie mówiłem wcześniej, to jest troszkę specyficzny manewr. Więcej będę mówił o tym, co to jest T-Spin Mini i zwykły T-Spin w kolejnych częściach samouczka. W tej chwili jedyne, co potrzebujecie wiedzieć, to to, że Mini T-Spin to jest taki słabszy T-Spin, który nie zadaje tych podwójnych obrażeń, tak jak zwykły T-Spin to robi, tylko y, działa tak jak zwykłe wyczyszczenie pojedynczej linii, jeżeli to jest mini T-Spin single, działa jak zwykłe czyszczenie linii, tylko że jeszcze wpływa na niego back to back. Czyli jeżeli bym zrobił T-Spin, y, T-Spin single mini Tak po prostu, to będzie fajny efekt i jej, w ogóle. Ale nie zada to żadnych dodatkowych obrażeń. Natomiast jeżeli będę miał jakąś premię back to back, to już będzie to miało znaczenie. Przy okazji zrobienie zwykłego singla za pomocą bierki T niszczy bonus back to back, a zrobienie mini T-spin single go wspiera. Zauważmy, że bierka T nie potrzebuje mieć żadnej ściany z lewej ani z prawej strony, aby ten trik działał poprawnie. Wystarczy, że bloczek tuż pod osią obrotu jest zajęty. Umieśćmy bierkę T w ten sposób i teraz jak wciśniemy Z, to bierka zostanie wykopana w prawą stronę, a jak wciśniemy X, to bierka zostanie wykopana w lewą stronę. Tak więc ten trik ma szerokie zastosowanie. Bierki mogą także odbijać się od bloków postawionych wcześniej. Pozwala nam to wykorzystać poprzedni trik w następujący sposób. Umieśćmy bierkę T, bierkę T w tym miejscu. I teraz jak wciśniemy przycisk X, żeby obrócić ją dzióbkiem do góry, będzie ona ustawiona w taki sam sposób jak poprzednim razem, kiedy układaliśmy ten trik. Teraz wystarczy wcisnąć przycisk X jeszcze raz i bierka T będzie wykopana w lewą stronę i będzie przytwierdzona do lewej ściany, tak jakbyśmy chcieli. Bierka jest ustawiona w dobrym miejscu i teraz nie mamy problemów z brzydką luką. Przyłóżmy teraz bierkę T do lewej ściany, do lewej krawędzi mapy. Jak to zrobimy i spróbujemy teraz obrócić bierkę, no to naturalnie zostanie ona przesunięta trochę w prawo, zostanie wybita, zostanie wykopana od tej ściany, ponieważ w przeciwnym wypadku część bierki znajdowałaby się poza mapą, a to jest niedozwolone. To pozwala nam wykonać taki mały trik. Przykładamy bierkę T właśnie do ściany, tą gładką częścią i wciskamy teraz przycisk Z, tak jak wcześniej, i bierka zostanie wybita tak jak wcześniej, w prawo, ale tym razem zauważcie, że znajduje się ona również o jedną kratkę niżej niż gdybyśmy obrócili ją normalnie. Pokażę to jeszcze raz. Tutaj, jak obróciliśmy, to oś obrotu została na tej samej wysokości. Przy tamtym manewrze oś obrotu została umieszczona troszkę niżej. Więc no, taki mały trik, ale często się przydaje. Co ciekawe, najprostszy manewr T-spin nawet nie wykorzystuje systemu S R S. Przyjrzyjmy się dlaczego. Jeżeli teraz przyłożę tutaj bierkę T do samej podłogi i spróbuję obrócić ją, tak żeby była dzióbkiem do dołu, to obróciła się ona zupełnie normalnie, nie wybiła się od żadnej ściany. Więc y, warto wiedzieć, że ta bierka nadaje się do łatania tego typu dziur, ponieważ tylko ona się do tego najlepiej nadaje i prawdę mówiąc, to warto jest tworzyć tego typu luki, ponieważ T-spiny są mocnymi atakami i nie wymagają jakiejś dużej finezji.
Jeżeli jednak chodzi o wykonywanie T-spin triple, a nie T-spin double, to tutaj już potrzebna jest mała znajomość systemu S R S. Użyjmy tego triku, który pokazałem wcześniej, żeby wsunąć bierkę T o w ten sposób, tak przytwierdzić go trochę do podłogi. I teraz, po-, i teraz dzieje się magia. Jeżeli wciśniemy przycisk Z jeszcze raz, żeby obrócić bierkę dzióbkiem w lewo, to właśnie taka struktura pozwoli nam umieścić bierkę T dokładnie tam, gdzie widzicie. Tak, to jest możliwe. Wciśnijmy Z. Boom. I teraz to jest T-spin triple. To jest przepotężny atak i oczywiście no, trzeba wiedzieć, jak się go przygotowuje, no ale teraz już wiecie, jak to się robi, prawda? Więc, yy, spróbujcie ułożyć podobny setup. Ja pokażę jeszcze jeden przykład, jak to wygląda tro-, na troszkę bardziej otwartej mapie. Yy, no, tak, przejdźmy do tego. Dobrze. Jesteśmy teraz w kolejnej, troszkę bardziej otwartej sytuacji i spróbujmy zrobić ten sam trik, co przed chwilą pokazałem. Robimy, robimy i wciskamy Z i... O, ojej, niedobrze. Jak widać, jeżeli, jeżeli mamy zbyt otwartą mapę, to bierka T zamiast wykonać ten nasz ostatni trik, to wykona ten pierwszy, który pokazałem. No bo ona może się w ten sposób wsunąć, a tego typu wykopanie się od ściany ma priorytet, bo jest, no, prostsze. To jest pewna tabelka możliwych wybić i gra po prostu to wybicie wybiera wcześniej, ponieważ jest prostsze, jest mniej, hm, jakby to nazwać, finezyjne. Tak więc trzeba postawić gdzieś bloczek, żeby ten, y, ten obrót był niemożliwy. I właśnie po to jest tutaj taki mały daszek, y, nad tą całą konstrukcją. Zauważcie, że teraz ten sam trik, y, ten pierwszy trik jest już niemożliwy do wykonania, ponieważ ta bierka J, y, zahaczyłaby wtedy o bierkę T. Tak nie może być. I wtedy ten trik, czyli jeszcze raz, przykładamy w ten sposób do, do podłogi. Tutaj nie zadziała, no bo użyję tego odbicia się od podłogi, a tak nie chcemy. Tylko przykładamy do tego zadaszenia, tak przyklejamy i wtedy wciskamy Z i wtedy wchodzi. Doskonale. Teraz już wiecie, jak robić T-spin triple. Oczywiście, jak przygotowywać tego typu struktury, o tym będę mówił troszkę później. Ale jeżeli przez przypadek uda wam się coś takiego wykonać, to teraz już wiecie. Pamiętajcie, jeżeli dzióbek, y, waszej docelowej pozycji jest ułożony w lewą stronę, to musicie obracać w lewą stronę. Jeżeli dzióbek jest po prawej stronie, to musicie ułożyć prawy, w prawą stronę.
Gdzie lewa strona to jest oczywiście obrót Z-ką, a prawa to jest obrót X-em, tak? To jest Z, to jest X. Dobrze, to są wszystkie obroty, jakie nas interesują do bierki T. Idziemy dalej. Teraz przejdziemy do obrotów bierkami zygzakowatymi. Właściwie to pokażę Wam tylko dwa ważne triki związane z tymi bierkami, ale zobaczycie, jak bardzo Wam pomogą, jeżeli się ich nauczycie. Są one dość proste, jeżeli zrozumiecie je na poziomie intuicyjnym. Dobrze, to weźmy taką bierkę. To jest bierka S i chcielibyśmy ją umieścić tam. No i można oczywiście tak próbować ją jakoś tak na, na chama umieszczać, ale e, pomyślcie o tym w ten sposób. Wyobraźcie sobie, że plansza jest zbudowana z tych kostek, ale te kostki nie są twarde, tylko są takie gumowe, więc jeżeli byście chcieli tak upchnąć na siłę, to jak byście to robili? Czy byście wciskali, obracając bierkę w lewo? Wyobraźcie sobie, że tak przesuwacie ją rękami w lewo. Czy byście ją obracali w lewo, czy w prawo? Ja bym ją wciskał w prawo. Patrzcie, przyłożyłbym ją tutaj i teraz tak próbowałbym ją wcisnąć tak. Do, docisnąć, jak, jak ten. Jak niezapakowane rzeczy do końca na wycieczkę szkolną, czy coś takiego. Więc wciskamy X i wchodzi. Świetnie. Pokażę jeszcze raz. Dobrze, czyli jeszcze raz pokazuję. Przykładamy bierkę w ten sposób, pionowo, obracając w prawą stronę. Przykładamy ją do podłogi i obracamy ją w prawą stronę jeszcze raz. To jest bardzo ważne, żeby obrócić ją dwa razy w tę samą stronę, ponieważ jeżeli najpierw obrócę ją w lewo, a potem w prawo, to ona wróci do tej pozycji wysokiej. Spójrzcie teraz na zachowanie bierki S. Jeżeli teraz obrócę ją w lewo i w prawo, to wyląduje ona wyżej niż jeżeli obrócę ją w prawo i jeszcze raz w prawo. Albo lewo i jeszcze raz w lewo. Tylko, no, nie wciśniecie tej bierki obracając w lewo, nie, nie wpakujecie tego w ten sposób. Więc jeszcze raz, jeżeli mamy bierkę, którą pakujemy wciskając z prawej strony, to obracamy w prawo dwa razy. W prawo i w prawo. Pokażę po raz ostatni i potem przejdziemy do bierki Z. Czyli tak, bierka S ma dzióbek w prawo, jak go obrócimy, więc obracamy dwa razy w prawo. Pamiętajcie, dwa razy w prawo. Przykładamy w prawo, dociskamy i w prawo. Świetnie. No dobrze, czyli możecie zastanawiać się, jak w takim razie zrobić z bierką Z. No i całe szczęście w przypadku bierki Z to jest też bardzo proste. Tylko że jeżeli wciskamy bierkę Z, ona ma odwrotny kształt, więc musimy wciskać ją w lewo.
Dobrze, to pokażmy, jak się wciska w lewo. Teraz mamy bierkę Z i teraz wygląda, jakbyśmy ją mieli upakować tak cisnąc w lewo. I to działa w taki sam sposób jak bierka S, tylko że obracamy w drugą stronę, czyli w lewo, dociskamy i w lewo. Jeszcze raz pokażę. W lewo, dociskamy i w lewo. Pamiętajcie, że jeżeli obrócicie ją w złą stronę, to wam nie wejdzie. Po prostu. To jest y, <laughs> prosta reguła. Jeżeli pamiętacie, jak to się wciska, to, no, to uda wam się od razu. Jeżeli nie, to możecie zawsze próbować tak, jak nie udało wam się w jedną stronę, tak obróćcie raz, dociśnijcie drugi raz. Nie weszło? Spróbujcie jeszcze raz, bo może, wiecie, zły status uzyskaliście, albo jest, wiecie, zbyt wysoko umieszczona ta bierka. Jeżeli wam się nie uda, to spróbujecie obrócić ją, tylko że w drugą stronę. Yy, najlepiej jest nie musieć zapamiętywać tej reguły i po prostu zapamiętać yy, tak na poziomie intuicyjnym. Jeżeli pakujemy bierkę z dzióbkiem w lewo, to obracamy w lewo. Jeżeli pakujemy bierkę z dzióbkiem w prawo, to obracamy w prawo. Zapamiętajcie także, że żeby nam działał ten trik, musimy móc umieścić bierkę tak, że jeszcze przed jej wkręceniem ona już chociaż troszkę jest na swoim miejscu. Bo jeżeli byśmy mieli chociaż o jeden grubszą tę podłogę do wkręcania, to już, to, to już nie da rady. Dobrze, więc pamiętacie, w którą stronę obracamy? Dzióbek jest w lewo, więc obracamy w lewo. I w lewo, i w lewo. Teraz przechodzimy do drugiego triku dotyczącego bierek zygzakowatych. Widzicie, tutaj mamy taką sytuację jak wcześniej, tylko że no to całe nasze za-, za-, zadaszenie, ten nasz dzióbek, o, o, o który opieraliśmy naszą bierkę, jest, no widzicie, zdecydowanie za gruby. Tam był grubości jednej kratki, tu jest grubości pięciu. Niezbyt fajnie dla nas, co nie? Okazuje się, że y, mimo wszystko będziemy w stanie wkręcić tam bierkę Z. Tylko że gra dla nas robi się w tym momencie troszkę wredna, ponieważ reguła, której was nauczyłem wcześniej, jest odwrotna dla sytuacji, gdzie jest właśnie, gdzie, gdzie nie ma tego dzióbka. Teraz nie patrzycie na dzióbek, tylko patrzycie na lukę. Lukę tam właśnie pod tym dzióbkiem. Ona patrzy w prawo i obracamy właśnie w prawo. Wiem, to jest troszeczkę antyintuicyjne, ale no tak to działa.
Pokażę to kilka razy i no, będziecie musieli się z tym po prostu oswoić. Czyli przyglądamy się bierce Z. Widzimy bardzo grube zadaszenie, głęboka kolumna, czyli reguła jest odwrócona. Obracamy w prawo. Dwa razy w prawo. Dwa razy w tym samym kierunku. W prawo i w prawo. Znowu gruba, głęboka kolumna. Obracamy w prawo i w prawo. Dla bierki S działa to odwrotnie, czyli obracamy w lewo. Pamiętajcie, obracamy dwa razy w tę samą stronę. Jeżeli pierwszy obrót będzie w złą stronę, to ta technika nie zadziała. W lewo i w lewo. Jeżeli nie pamiętacie do końca, w którą stronę należy obrócić, to jeżeli nie jest tak, jeżeli kolumna, w którą celujecie, nie jest zbyt głęboka, to możecie spróbować kilka razy. Tylko pamiętajcie, żeby obracać parami, czyli zawsze lewo, lewo albo prawo, prawo. Teraz o obrotach bierek hakowatych, czyli L i J. Zacznijmy od czegoś dość intuicyjnego. Jeżeli przyłożymy L-kę do prawej ściany i spróbujemy ją obrócić w prawo, to widzicie, że ona jest wybijana troszkę w, w, w lewą stronę. Potem jak obrócę tę bierkę z powrotem, to jest ona bardziej na lewo niż była wcześniej. Możemy to wykorzystać do takiego triku. Wygląda na coś dość łatwego moim zdaniem. Nie powinniście mieć problemu z zapamiętaniem tego. Teraz przechodzimy do mojego ulubionego triku w całym systemie obrotów S R S. Widzicie tę lukę w kształcie litery L na dole planszy? Jak myślicie, czy można tam włożyć bierkę pomarańczową? O tak! Jak to się robi? To jest akurat całkiem proste. Musimy częściowo włożyć tę bierkę tam do środka i potem troszkę ją dokręcić, wciskając X. Cudowne! To działa nawet w takich ciaśniejszych przestrzeniach. Widzicie? Pięknie. Oczywiście działa to tak samo w przypadku bierki J, tylko że obracamy w drugą stronę. Wkładamy ją częściowo do środka i wciskamy Z. Ach, uwielbiam ten trik. Zróbmy go jeszcze raz. Przykładamy, jest częściowo włożony i dokręcamy. Przechodzimy do kolejnego triku. Teraz przyda nam się wyobrazić sobie, że te hakowate bierki są hakami. I widzicie, teraz na górze tej bierki jest końcówka haka, a to podłużne niżej to jest jej uchwyt. Jeżeli końcówka haka jest przykryta przez bloczki, to wtedy robimy ruch szeroki, czyli w tym przypadku obracamy w prawą stronę. O tak przykładamy i w prawą stronę. O tak siepamy taki ruch sierpowy hakiem robimy.
Dobra. Końcówka jest przykryta, więc robimy ruch szeroki. Przekładamy i w prawo. Jeszcze raz, tym razem z bierką L. Co jest przykryte? Końcówka haka. Jaki ruch wykonujemy? Szeroki, czyli w taki sposób. Widzicie? Taki zamaszysty. To jest dość mocne kopnięcie, jak sobie o tym pomyślicie. Przykryta jest końcówka, robimy zamaszysty ruch. I raz. Obróciliśmy w lewą stronę. Teraz ostatni trik dla bierek L i J. Tym razem przykryty jest uchwyt, a końcówka haka nie jest przykryta. W tym przypadku robimy ruch wąski. Czyli nie będziemy siepać o tak, bo tak nie wejdzie. Trzeba będzie to wkręcić tak, jakbyśmy uchwyt chcieli włożyć. Czyli przy, przykładamy w ten sposób. To musi być tak, nie tak. Musi być tak. I obracamy znowu w lewą stronę tym razem. I wchodzi. Jeszcze raz. Przykryty jest uchwyt, czyli robimy ruch wąski. Czyli układamy końcówkę na dole i robimy zamach uchwytem. Super. I teraz dla bierki L znowu przykryty jest uchwyt naszego haka, więc robimy ruch wąski, ruch krótki. Przykładamy tutaj i X. Przykryty jest uchwyt, robimy ruch wąski. X. Teraz poznamy pewną brutalną prawdę o bierce I. Bierka I prawdopodobnie was nie lubi i nie będzie chciała z wami współpracować, jeżeli będziecie pracować z e, wysokimi wieżami. Dlaczego? Spójrzcie na to. Pamiętacie, jakie statusy ma bierka I? Ja tutaj pokazuję, jakie ona ma. Taki na dole poziomy, yy, taki na górze poziomy i dwa pionowe, jeden tak z, z osią obrotu po prawej stronie i jeden z osią obrotu po lewej stronie. To teraz umieszczę go tak, że oś obrotu jest na dole, prawda? Spróbuję teraz wkręcić tę bierkę tam w prawo, żeby przygotować się na Tetrisa. Wciskam X, no bo to jest to ustawienie w prawo. I co się dzieje? Bardzo niefajne rzeczy się dzieją. Nasza bierka zostaje wyrzucona stamtąd. To jest okropnie nieprzyjemne. Zdaję sobie z tego sprawę. I jest tylko jeden sposób, żeby temu zapobiec, ponieważ w tej chwili ja w tej chwili tej bierki nie mogę tam włożyć. To jest niemożliwe, żeby ją tam włożyć teraz. A to ze względu na to, że ona prędzej będzie chciała wrócić się do środka, niż wejść w którąkolwiek z tych krawędzi.
Mało tego, teraz zobaczcie, przyłożę bierkę troszkę niżej i ta bierka w ogóle nie chce tak, nie chce współpracować. Ja bym chciał ją umieścić pionowo, tak przytwierdzoną do lewej ściany i ona nie chce współpracować, prawda? Jedyny sposób, żeby to, żeby to umieścić <laughs> przytwierdzone chociaż do lewej ściany, to jest obrócić tę bierkę z osią obrotu do dołu, przycisnąć ją do dołu i teraz spróbować ją wcisnąć w pole, gdzie ponad poło-, gdzie przynajmniej połowa tej bierki, e, byłaby zajęta. I w tym przypadku, bo ona teraz ma oś obrotu na dole, jak spróbuję ją obrócić w lewo, to ona wyląduje na tej swojej lewej pozycji. I patrzcie, magia! Wylądowała pionowo. Milutko. Czasami jednak współpracuje. Niestety jednak, e, jeżeli chodzi o takie wsadzanie do takich krawędzi, nie jest to zbyt przyjemne i jest tylko jeden sposób, jest tylko jeden sposób, żeby temu zapobiec. W pobliżu głównej kolumny musicie mieć płaski teren. Teraz obrócenie zarówno w lewą, jak i w prawą stronę daje wam dobry rezultat. Oczywiście nie musicie się tym przejmować, jeżeli wieża nie jest tak wysoko, jak przed chwilą była. I patrzcie, patrzcie, jakie to potrafi być buntownicze. Ja teraz próbuję obrócić bierkę w prawo, <laughs> a ona idzie w lewo. Co to ma znaczyć? Patrzcie. Bunt, bunt. Ta bierka jest podła. No i... No i właśnie, jest podła. Tak więc pamiętajcie o tym, że jeżeli wasza wieża jest y, bardzo wysoka, to zanim zaczniecie kłaść Tetrisy, to upewnijcie się, że y, ten obszar tutaj obok was jest całkowicie, y, jest całkowicie y, wygładzony. Przede wszystkim, żeby nie było y, w tej trzeciej kolumnie luk. W tej trzeciej od prawej, znaczy się. Na ten moment pogódźmy się z tym, że bierka I y, nie nadaje się do robienia prostych czy efektownych spinów, czy wiecie, takich wybić od ściany. Tutaj jest przykład wybicia od ściany, które nam się przydaje. Przekładamy ją do prawej krawędzi i obracamy w ten sposób. Wygląda, jakby się obracała wzdłuż rogu. Ale to jest takie specyficzne wybicie od ściany, które działa nam na rękę. Jeżeli spróbowałbym to zrobić tutaj, próbuję obrócić w którąkolwiek ze strony, nie działa. Tutaj też nie. To musi być tak po narożniku bierki. Na przyszłość zapamiętajcie, że chociaż trudne obroty, jakieś wybicia od ścian są możliwe z bierką podłużną, to na ten moment zadowólmy się tym, że można wsadzić nią niezłe Tetrisy. Powodzenia!